No niesamowite, bym powiedział, magiczne. Człowiek nie jest stworzony do latania, więc jakby walczymy siłą swojej woli z tą naturą. Naprawdę czapki z głów dla inżynierów, którzy potrafili to wymyśleć, którzy skonstruowali te latające maszyny. Więc jakby, odpowiadając na twoje pytanie, no odczucie jest niesamowite, każdemu polecam.
Przed nami Mikołaj, pilot samolotów i nie tylko. Dzień dobry.
Witam, cześć.
To lecimy z pierwszym pytaniem. Jak to się stało, że zostałeś pilotem samolotów?
Oj, to długa historia generalnie. Ja pochodzę z rodziny generalnie, gdzie lotnictwo jest tradycją. Znaczy od jednego pokolenia, bo mój tata jest pilotem od 15 roku życia, jak dobrze pamiętam. I ja na samym początku nie chciałem, to jest najciekawsze, że nie chciałem być pilotem. Generalnie byłem taką wolną duszą, która chciała robić jakieś własne swoje rzeczy. W czasie studiów zdecydowałem, zadałem sobie pytanie, jest taki film polski, twoje pokolenie pewnie go nie zna, ale chłopaki nie płaczą. Trzeba zadać sobie bardzo ważne pytanie, <laughs> co chcesz w życiu robić po prostu i co ci sprawia przyjemność i po prostu zacząć to robić.
No, coś tam słyszałem, coś tam słyszałem.
I stwierdziłem, że pójdę tą drogą, że zacznę robić to, co lubię, a stanie się to prawdopodobnie moją pracą.
I poszedłeś.
I tak wyszło, tak, dokładnie.
I tak się stało. No.
W czasie studiów, może nie powinienem tego tutaj mówić, ale zrezygnowałem ze studiów w czasie.
<laughs>
<laughs> Nie polecam każdemu, ale jednak no, mnie zaprowadziło to w ciekawe rejony, więc moja mama się nie odzywała do mnie przez 2 miesiące, jak jej powiedziałem, że rzucam studia i zostanę pilotem, bo zacząłem późno, mając 24 lata.
Na jakich byłeś studiach?
Zarządzanie na Uniwersytecie w Poznaniu.
Okej. A to mówię, że byłeś na studiach. Ile miałeś lat, kiedy taka, jak w ogóle jak wyglądała ta nagła decyzja o tym, że zostaniesz pilotem?
Znaczy to nie jest nagła decyzja, to generalnie, żeby... Ja bym powiedział tak, w życiu najważniejsze jest teraz z perspektywy, jak już na to patrzę, robić to, co sprawia ci przyjemność. I ja wiedziałem zawsze, że latanie było moją pasją, bo ja pierwszy raz w życiu leciałem tak naprawdę w brzuchu mojej mamy. <laughs> Więc i później jakby dorastałem na lotnisku, ale tak jak mówię, zawsze byłem takim wolnym elektronem, wolałem robić to, co ja chcę i jakąś inną ścieżkę obrać.
Szybko.
No a
Potem to już wyszło samo.
później jakoś wyszło samo. Ja zacząłem latać mając 24 lata tak naprawdę.
To jest późno czy szybko jak na pilota?
No, pilotem szybowcowym można tak naprawdę być mając 16 lat, a zacząć szkolić się można mając 15 już lat, więc stosunkowo późno, jak patrzeć na niektórych, ale uważam, że nigdy nie jest za późno na pasję.
Na jakieś tam decyzje. A czy według ciebie to jest trudna praca?
Na pewno to jest praca wymagająca i nie jest to praca dla każdego. To na pewno. No, wiąże się z dużą odpowiedzialnością i stresem, ale no generalnie Dla mnie to jest hobby, za które mi płacą, więc <laughs> nie może.
<laughs> Więc się opłaca.
Więc
A czy w trakcie lotu można się zgubić gdzieś w powietrzu? Czy odlecieć gdzieś, gdzie się nie wie, gdzie się jest?
oczywiście, tak samo jak w dużym mieście, jeśli nie wiesz, gdzie jesteś, to możesz się zgubić. Więc, no ale piloci są szkoleni do tego, żeby wiedzieć, jak nawigować. Są różne sposoby nawigacji, od GPS-ów, które każdy ma w swojej komórce teraz, tak samo ty masz, po inne bardziej takie zaawansowane techniki nawigacji, więc nie no, jak się zgubisz, to masz kłopoty generalnie, więc starasz się nie zgubić.
Mm.
Musisz zawsze wiedzieć, gdzie jesteś. <laughs>
A z perspektywy pilota, jak wygląda takie wzniesienie się w powietrze, jak i samolotem, jak i helikopterem, czy śmigłowcem? Jak to wygląda?
W sensie odczucia?
Tak, i jakie są uczucia dokładnie?
No niesamowite bym powiedział, magiczne. Człowiek nie jest stworzony do latania, więc jakby walczymy siłą swojej woli z tą naturą. Naprawdę czapki z głów dla inżynierów, którzy potrafili to wymyśleć, którzy skonstruowali te latające maszyny. Więc jakby, odpowiadając na twoje pytanie, no odczucie jest niesamowite, każdemu polecam. Jest całkiem inne niż jak jesteś pasażerem, chociaż pasażerem też to jest...
Też jest przeżycie.
Leciałeś na pewno, tak? Gdzieś fajnie było?
Leciałem, leciałem. Bardzo fajnie.
No to z przodu jest jeszcze lepiej, musisz spróbować kiedyś też.
A czy masz lęk wysokości? Bo chyba nie powinieneś jako pilot.
Generalnie nie mam, ale tutaj jak stoimy, jakbym tak na krawędzi stanął, to bym się bał.
Okej.
<laughs> Ale w samolocie to jest jednak całkiem, całkiem inaczej, czy w śmigłowcu, tak, całkiem coś innego.
To jest coś innego.
W samolocie mogę wisieć na pasach do góry nogami i nie mam z tym problemu, ale stojąc na balkonie to tak jakoś tak, nie, samoloty, śmigłowce są lepsze niż wysokie budynki.
To już jest. Nie ma się kontroli takiej jak w samolocie. A i kiedy czujesz największy stres podczas lotu?
Największy stres podczas lotu? Kiedy samolot czy śmigłowiec zaczyna ciebie wyprzedzać. To znaczy, że w lotnictwie bardzo ważne jest myślenie do przodu. Latanie to jest takie zarządzanie ryzykiem, można powiedzieć. Patrzysz do przodu, co się może wydarzyć, gdzie jesteś i tak dalej. Jeśli cała sytuacja zaczyna ciebie wyprzedzać i nie wiesz de facto, co masz zrobić, wtedy się pojawia stres. Więc piloci tak naprawdę szkoleni są po to, żeby zawsze być taką, jakby to się tak potocznie mówi, przed samolotem.
Mhm.
To znaczy, że ja wiem, gdzie ten samolot będzie za jakiś czas, dzięki temu mam ten spokój, że wiem, co się stanie. Tak?
Okej. A czy jako pilot, jak lecisz na wakacje, załóżmy, to lecisz swoim samolotem, czy takim zwykłym po prostu?
Więc to zależy jak daleko, i takim, i takim. Więc ja zawodowo latam dużymi samolotami, mam też swój taki mały samolocik dwuosobowy, więc jak lecę gdzieś blisko na wakacje, to lecę moim małym samolotem.
Okej. Mhm.
Jak lecę gdzieś daleko, to dużym.
To zwykłym takim.
To jest tak samo jak można by było porównać, jeśli chcesz jechać, nie wiem, do babci, która mieszka 30 kilometrów za miastem, no to rowerem będzie ciężko, więc już wybierasz samochód, więc to jest, tak można
Mhm.
A jaka jest różnica między takim dużym samolotem Boeingiem na przykład, a takim malutkim dwuosobowym, który jest twoją własnością, jak mówiłeś?
To jest jak porównanie autobusu do motorynki.
Okej, czyli jest różnica duża.
Tak można określić. Bardzo dużo, tak. Latają szybciej, wyżej, dalej, bezpieczniej. Mają dwa silniki, takie samoloty duże, dwusilnikowe, tak.
Dwusilnikowy. A ty masz dolnopłat czy górnopłat?
Dolno.
Okej. Czyli taki spoko samolocik. <laughs> A czy jak lecisz Boeingiem, to albo jakimkolwiek innym samolotem, którym jesteś pasażerem, na przykład na wakacje, to czy przez to, że masz taką świadomość tego, że znasz wszystkie procedury i w ogóle, to czy się bardziej stresujesz podczas takiego lotu, czy wręcz odwrotnie, mniej się stresujesz?
Nie, no generalnie lotnictwo to jest tak naprawdę po pociągach statystycznie, chociaż zależy jaka statystyka, <laughs> jak to się liczy, najbezpieczniejszy środek podróży, więc generalnie ja boję się dojeżdżać samochodem do pracy, a jak już wsiądę w samolot czy w śmigłowiec, to czuję się bezpiecznie.
Mhm.
Oczywiście ryzyko jest zawsze, jak we wszystkim w życiu. Na schodach też się można wywrócić, oczywiście, ale jest naprawdę bezpieczny, więc nie, raczej się nie boję, chociaż wolę siedzieć za sterami niż siedzieć z tyłu.
No tak, tak. No, bo zawsze się ma kontrolę i w ogóle.
Tak.
Ale też pewnie wtedy, tak mi się wydaje, że bardziej się boisz, bo przez to, że masz to zawsze poczucie kontroli i często latasz, to jak nie masz tego poczucia, to pewnie jest ciężej, niż gdybyś się nigdy nie miało.
No, zgadza się, tak. To jednak no ja lubię mieć takie poczucie kontroli tego, co się dzieje. I jak siedzę z tyłu i nie wiem, kto siedzi z przodu, no to zawsze jest takie ryzyko, że tym bardziej, że jestem też instruktorem, więc no, piloci są różni, wiem o tym.
Mhm. No właśnie. Jeżeli jesteś instruktorem, to ty jesteś w stanie ocenić pilota, jak lecisz na przykład na wakacje?
Więc
Jesteś w stanie zobaczyć, czy on jest dobrym pilotem, czy nie?
znaczy inaczej, to jest pytanie jest to tak naprawdę, co to jest dobry pilot, bo trzeba odróżnić dwie rzeczy, takie manualne ruszanie samolotem czy śmigłowcem od takiej umiejętności myślenia bezpiecznego. Więc jakby jego umiejętności takie machania drążkiem lewo-prawo, to jestem w stanie ocenić, bo to jest tak samo jak jedzie samochodem z kimś.
Mhm.
Ktoś jedzie, nie wiem, szałuputnie, a ktoś inny jedzie płynnie, bezpiecznie.
Mhm.
To no, siedząc z tyłu jestem w stanie to <laughs> zauważyć.
A czy pod względem finansowym każdy może zostać pilotem, czy to jest bardzo drogie i to jest ciężkie, żeby zostać takim pilotem?
Każdy może zostać pilotem pod tym względem. Ścieżek, żeby zostać pilotem, jest kilka. Można tak naprawdę zostać pilotem nie mając grosza, jeśli nie masz możliwości, nie masz za sobą, nie wiem, rodziców, którzy mogliby to sfinansować, czy jakikolwiek innego sposobu. Możesz tak naprawdę swoją ciężką pracą, swoją nauką dostać się do szkoły.
Może być ciężko.
Są w Polsce szkoły, już w tej chwili kilka szkół cywilnych czy wojskowych.
Jakieś stypendia można sobie zdobyć.
Nawet nie stypendia to też jest jakby jedna z dróg, ale są szkoły, jak na przykład Politechnika w Rzeszowie, to są studia już policealne.
gdzie dostajesz się na kierunek pilotażu właśnie samolotów czy śmigłowców. Wymaga to dużo nauki, dużo chęci, dużo pasji, ale jest to jak najbardziej dostępne i możliwe. Jedną ze ścieżek, więc polecam każdemu, jeśli czuje, że chce, to ciężka praca i dojdzie oczywiście.
I może to osiągnąć. A właśnie, czy są jakieś testy, na przykład z takiej szkoły, które oceniają, czy możesz zostać pilotem, czy masz jakieś cechy osobowości? Jakie są te cechy w ogóle?
To znaczy jakby z samych takich testów cech pilota raczej nie ma, bardziej tak naprawdę jest to nastawione na ogólną chęć właśnie działania, czyli na tą pracę i naukę, czyli bardziej naukę przedmiotów ścisłych. Chociaż nie tylko tak naprawdę, bo <clears throat> jakby aspekt pilota jest naprawdę bardzo, bardzo szeroki. Tak naprawdę w lotnictwie już takim, którym ja latam, bardzo, bardzo tak naprawdę ważne jest zarządzanie ludźmi, czyli takiego sposobu komunikowania się też z ludźmi, więc wszystkich aspektów.
Mhm.
Ale odpowiadając na twoje pytanie, na samym początku najważniejsze to są tak naprawdę przedmioty ścisłe, czyli fizyka, matematyka, język, ale
Czyli te takie, co są związane z tym lotnictwem.
dokładnie, ale też język angielski, dlatego że z tych przedmiotów zdajesz egzaminy na studia, więc to są studia typowo inżynierskie, więc w tym kierunku.
Okej. Mhm.
Ale to nie znaczy, że ktoś, kto ma predyspozycje inne, nie.
Nie możesz zostać takim pilotem.
Oczywiście.
A jak widzisz, tu za nami jest pełno aut. I moi rodzice przynajmniej mają tak, że przez to, że jeżdżą już kilkanaście lat, to jeżdżą automatycznie. Masz tak samo z samolotami?
Samoloty teraz w ogóle latają automatycznie.
<laughs> To wiem, ale takie prowadzenie.
<laughs> Nie, to tak żartuję, bo jednak pilot jest bardzo ważnym elementem tego samolotu, bo on tam naprawdę zarządza całym procesem i jak coś się dzieje, to jest potrzebny. No, w dużej mierze robię wiele rzeczy automatycznie i na tym tak naprawdę polega zdobywanie doświadczenia. To znaczy, że jeśli zaczynasz coś robić, cokolwiek w życiu, na samym początku zaczynasz się zastanawiać. To jest tak samo jak z jazdą na rowerze. Zaczynasz się zastanawiać, czy jadąc na rowerze, jak masz pedałami kręcić, nie patrzysz do przodu, wjeżdżasz w jakieś krzaki i tak dalej.
Mhm.
Później jak zaczynasz już tymi pedałami lepiej operować, no to zaczynasz patrzeć do przodu, już więcej widzisz dookoła i tak dalej.
Testujesz.
Tak samo jest właśnie z lataniem, więc
Więc to doświadczenie odgrywa dużą rolę.
doświadczenie, tak. No, robisz to ciągle, później jest łatwiej, więc wiele rzeczy zaczynasz robić automatycznie, no ale jednak trzeba uważać, żeby nie zrobić sobie krzywdy.
Mhm. Okej. Mówiłeś nam, że według wielu statystyk samoloty są najbardziej bezpieczną formą poruszania się. Jakie było najniebezpieczniejsze lądowanie albo przelot w twoim życiu, który wykonałeś?
Ciężko powiedzieć tak naprawdę. No miałem różne, najróżniejsze awarie. Po to są tak de facto szkoleni piloci, właśnie żeby sobie radzić z awariami.
Ale takie najbardziej niebezpieczne? Kiedyś leciałem na Florydzie z moją przyszłą żoną, wtedy nie była moją.
A w Florydzie?
Tak, na Florydzie takim małym samolotem z Key West do Miami w nocy i trafiła nas taka burza, że no myślałem, że nie wylądujemy generalnie.
Mhm.
Ale to byłem bardzo młodym pilotem z licencją turystyczną wtedy. Chciałem zaimponować mojej chyba przyszłej żonie też. <laughs> Na szczęście to przeżyliśmy.
A czy twoi rodzice, twoja żona albo twoje dzieci boją się o ciebie podczas takiego lotu? Czy ufają tobie i tym twoim umiejętnościom?
Kiedyś na samym początku tak, ale teraz już nie. Moja żona boi się tak samo jak ja, kiedy ja jadę samochodem. Kiedy latam, to jest spokojna. Kompletnie.
A jest jakaś różnica w kontroli między małymi a dużymi samolotami?
Kontroli, w sensie sterowania?
Czyli, że łatwiej, a tak, jeśli chodzi o sterowanie, czy łatwiej, czy trudniej się steruje?
No inaczej, na pewno bym powiedział.
Ale nie trudniej, łatwiej na przykład, czy coś.
Nie, nie, to jest... Wiadomo, że żeby zasiąść za sterami dużego samolotu, musisz mieć całkiem inne doświadczenie, bo konsekwencje jakby zrobienia błędu są o wiele większe, ale jakby samo sterowanie nie jest o wiele trudniejsze.
Mhm. Czemu to nie?
Nawet bym powiedział, że najtrudniejsze tak naprawdę w sterowaniu jest śmigłowiec. Bo, tak, śmigłowiec, bo on wymaga sterowania jednocześnie wszystkimi sterami, czyli obydwoma rękami i obydwoma nogami sterujesz jednocześnie.
Śmigłowiec.
Jakby ruch jedną ręką powoduje to, że musisz drugą ręką w odpowiedni sposób, ale także nogą, więc to jest takie najtrudniejsze pod względem takim manualnym.
Drugą też coś zrobić. To jest trudne. A czy mówiłeś, że latasz samolotami albo helikopterami. Zapomniałeś kiedyś zrobić jakieś procedury? Czyli na przykład, nie wiem, no nie tyle co zapiąć pasów, to nie przycisnąć jakiegoś guzika czy coś.
No oczywiście, no ludzie są generalnie omylni, tak, więc lotnictwo jest takie powiedzenie, że lotnictwo jest generalnie krwią napisane byłych lotników, więc my jakby uczymy się na podstawie błędów naszych kolegów z przeszłości. Tak, żeby dlatego w tej chwili jest najbardziej bezpieczne.
Okej. Tak mało wypadków.
I oczywiście jak każdy człowiek zapomina zawsze czegoś, więc jakby szkolenie, jakby procedury właśnie w lotnictwie są tak skonstruowane, żeby nawet jeśli czegoś zapomnisz, żeby później ci przypomniało. To jest tak można powiedzieć jak z mamą. Zapomnisz włożyć do tornistra, nie wiem, fleta na muzykę na przykład, tak?
Mhm.
To mama na dole przy tych drzwiach powie ci, a masz ten flet? O Jezu, zapomniałem, tak?
No, rozumiem.
No to w lotnictwie też jest zawsze taka mama, która gdzieś tam pomaga.
To leci tam.
<laughs>
Długo uczyłeś się budowy samolotu? Wydaje mi się, że musiałeś się jej nauczyć jako pilot.
Oczywiście tak, każdy pilot musi znać, przynajmniej jeśli chce być pilotem zaangażowanym, dobrym, musi znać sprzęt, na którym lata i to bardzo dokładnie. Dlatego, że jeśli coś się dzieje, to wiesz, jakie są konsekwencje później jakiegoś awarii na przykład, tak? To się dzieje z tym sprzętem. Tak.
A jaką masz inną pasję? Pewnie masz jakąś oprócz lotnictwa.
Mam, tak.
Jaka to pasja i jak się z nim spełniasz? Czy w ogóle się spełniasz?
No jeśli mam czas, bo teraz bardzo dużo absorbują mój czas moje dzieci, <laughs> jeśli jestem akurat na miejscu.
<laughs>
Uwielbiam żeglowanie. Mam taką żaglóweczkę małą, tak.
Żeglowanie.
Nurkuję też, więc jeśli mam tylko czas.
Ciekawa pasja, nie?
A najbardziej lubię łączyć żeglowanie z nurkowaniem, więc też
Okej, czyli pływasz i nurkujesz.
żegluję do miejsc nurkowych.
Okej.
Tak można powiedzieć. Naprawdę polecam.
A jak sobie radzisz ze stresem, który wywołuje ci praca? Na przykład po takim locie na Florydzie, jakby jak sobie poradziłeś z takim stresem?
No stres wśród pilotów to jest bardzo długi temat generalnie, więc no zawsze trzeba znaleźć jakiś taki tak zwany wentyl bezpieczeństwa, taki, który tą parę zrzuci. No, ja jestem tym szczęściarzem, że dla mnie moje hobby jest moją pracą, więc generalnie jeśli mocno się zestresuję w pracy gdzieś tam latając, to biorę mój mały samolot i <laughs> idę polatać, żeby się rozluźnić, tak.
Mhm. I odreagowujesz.
<laughs> Więc
A jakie jest najpiękniejsze miejsce według ciebie do latania samolotem? Albo śmigłowcem, czymkolwiek.
powiem szczerze, że ja latałem w różnych miejscach na świecie, różnymi rzeczami, różnymi sprzętami i cudze chwalimy, swojego nie znamy. Na mnie największe wrażenie tak naprawdę w locie zrobiła okolice Babiej Góry, okolice Góry Żar.
Czyli nie było to jakieś egzotyczne miejsce, tylko było to...
Nie, właśnie dlatego mówię, że cudze chwalimy, własnego nie znamy.
Mhm.
Jesienią okolice właśnie Bieszczad, Karpaty, Karkonosze generalnie.
Oni są piękne. Czy zimą, czy pewnie każda pora roku ma swoje uroki.
Przepiękne. Jesienią właśnie, bo liście to są mieszane lasy, mają kolorowe liście, ale też choinki.
Mają te zielone.
Przepiękne.
<laughs> Na koniec krótkie strzały, bo już nasz wywiad dobiega końca.
Dobra.
Lecimy. Skok na bungee czy nurkowanie? Już powiedziałeś chyba.
No bungee też skakałem, więc generalnie bym powiedział raz to, raz to.
No.
<laughs>
<laughs> Pilot mężczyzna czy kobieta?
Obydwoje.
Czyli nie ma dyskryminacji czy coś.
Absolutnie nie.
Okej. Odpoczynek aktywnie czy pasywnie?
Aktywnie, zdecydowanie.
Okej. Podróżowanie samolotem czy śmigłowcem?
Mam takiego kolegę, którego teraz mam nadzieję, może będzie mnie oglądał, pozdrawiam Wojtka, ma takie powiedzenie, żeby życie miało smaczek, raz samolot, raz śmiglaczek, więc <laughs> to i to, tak samo, na przemian.
Okej. Czyli na przemian. Dobra. Ulubiona bajka z dzieciństwa?
Gumisie.
Gumisie. Nietypowa odpowiedź. Czy są odpowiedzi na głupie pytanie?
Nie ma głupich odpowiedzi, są głupie pytania tylko, więc
<laughs> Nie ma czegoś takiego. Nasz projekt nazywa się Uniwersytet Mocy, więc jaka jest twoja największa moc?
myślę, że dążenie do celu. Jeśli sobie coś ustalisz, zawsze idź w to, a zawsze coś dookoła, jakieś moce się znajdą i ci pomogą.
Dobra. Czy pracowitość? Za wszelką... To dziękuję bardzo za wywiad. Do widzenia.
Dzięki wielkie.